Jest wiele rzeczy na świecie, których nie da się wyjaśnić, nawet po dokładnym zbadaniu. Niektóre pozostają tajemnicami, które wprawiają w zakłopotanie wszystkich, w tym społeczność naukową. Dołącz do nas i odkrywaj tajemnicze odkrycia, które zaprzeczają nauce. Numer 1. Dyski Dropa. Pod górami Bajen Kara Ula, które biegną przez Chiny i Tybet, znajduje się labirynt jaskiń, które są ze sobą w tajemniczy sposób połączone. Jego pochodzenie jest nieznane, a naukowcy nie są pewni, czy jest to formacja sztuczna, czy naturalna. W tych jaskiniach badacze odkryli pochowane ciała niektórych gatunków podobnych do ludzi, najbardziej niezwykłe, jakie kiedykolwiek znaleziono. Jaskinie te zostały przypadkowo odkryte przez zespół archeologów w 1938 roku. Początkowo myśleli, że znaleźli szczątki małp, jednak powszechnie wiadomo, że małpy człekokształtne nie grzebią swoich zmarłych. Do jakiego stworzenia należały te dziwne szkielety? Porównania wykazały, że nie byli to ani ludzie, ani zwierzęta, a przynajmniej nie w pełni ludzie. Szkielet miał małe kończyny i bardzo cienkie nogi, ale w porównaniu z ich krótkimi, słabymi ciałami, istoty te miały bardzo duże głowy. Chiński archeolog i jego zespół badali szkielety, gdy znaleźli coś jeszcze dziwniejszego, okrągły dysk do połowy zakopany w dnie jaskini. Dysk był wykonany z kamienia, ale miał dziurę po środku. Na płycie znajdowały się napisy, a wokół niej spiralny rowek z dwoma pierścieniami. Po bliższym przyjrzeniu się odkryto, że inskrypcje te wyglądały na jakiś rodzaj hieroglifów. Jednak ten niezwykły język nie jest rozpoznawany przez nikogo i nawet znawcy starożytnego pisma nie byli w stanie go przetłumaczyć. Innym intrygującym odkryciem są rzeźby na ścianach przedstawiające słońce, księżyc i gwiazdy, połączone ze sobą małymi kropkowanymi liniami. Odkrycie to rodzi pytanie, czy te stworzenia próbowały się z nami porozumieć? Przetłumaczenie napisów na tym albumie zajęło komuś 20 lat. Lekarz oznajmił, że rozszyfrował te znaki w ramach opowieści, jednak to, co odkrył, było tak szokujące, że władze nie pozwoliły mu podzielić się swoim odkryciem ze światem. Odzyskano ponad 700 takich dysków. Zdaniem lekarza opowiadają one historię sondy kosmicznej, która przybyła na Ziemię z innej planety i rozbiła się w tym regionie. Podobno mieszkańcy statku pochodzili z zaawansowanej cywilizacji i mieli pokojowe zamiary. Jednak ich bardziej wrodzy sąsiedzi utrudniali współistnienie i musieli uciekać do innych światów. Tłumaczenie lekarza zostało ukryte, aby obywatele Ziemi nie wiedzieli, że w niektórych częściach wszechświata istnieją formy życia, których jeszcze nie zbadaliśmy. Numer 2. Mumia Atakamy. W 2003 roku na pustyni Atakama w Chile odkryto zmumifikowany szkielet, który wielu zadziwił swoim niezwykłym wyglądem, przez niektórych porównywanym do kosmity.
Szkielet, nazywany Ata, miał zaledwie 15 cm wzrostu i miał bardzo dziwne cechy, takie jak długa czaszka i mniej niż zwykle żeber. Spekulowano, że może to być nieznany naczelny, a nawet pozaziemska forma życia. Jednak naukowcy przeprowadzili analizy genomu przez 5 lat i ustalili, że Ata to człowiek, prawdopodobnie płód z mutacjami związanymi z chorobami kości. Mutacje genetyczne wyjaśniają deformację kości i układu mięśniowo-szkieletowego AT, takie jak skolioza i karłowatość. Chociaż niektóre mutacje są rzadkie i nigdy wcześniej nieobserwowane, spekuluje się, że w ich powstaniu rolę mogło odegrać narażenie na azotany w środowisku, w którym je wykryto. Numer 3. Mumia trójpalczasta. Zaprezentowane światu przez badacza J.J. Maussana, jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych i dyskutowanych znalezisk we współczesnej archeologii. Ta mumia o wzroście około 1,68 metra, odkryta w 2017 roku w pobliżu Nazca w Peru, wywołała ożywioną debatę ze względu na jej niezwykłe cechy anatomiczne, w tym trzy długie palce każdej dłoni i stopy, wydłużoną czaszkę i nietypową strukturę kości. Mumię poddano kilku testom datowania węglem 14, które wykazały wiek pomiędzy 1700 a 1800 lat, sytuując ją w okresie prekolumbijskim. Jednak autentyczność i pochodzenie mumii były przedmiotem sceptycyzmu i kontrowersji w środowisku naukowym. Wielu ekspertów twierdzi, że mogło to być oszustwo lub modyfikacja znanych szczątków ludzkich. Zdjęcia rentgenowskie i tomograficzne wykazały strukturę kości, którą niektórzy badacze uważają za ludzką, ale z modyfikacjami. Zwolennicy autentyczności mumii, tacy jak Mossan, argumentują, że może to być dowód na istnienie nieznanego gatunku humanoidów lub wizyty istot pozaziemskich w czasach starożytnych. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów mumii jest obecność metalowych implantów wewnątrz ciała, co skłoniło niektórych do spekulacji na temat zaawansowanej technologii wykorzystywanej przez tę rzekomą cywilizację. Dodatkowo skóra mumii wydaje się być pokryta białą substancją, prawdopodobnie używaną w procesie mumifikacji. Numer 4. Jadeitowe kamienie z tajemniczymi rzeźbami. Mieszkańcy na obrzeżach Puebla, niedaleko Veracruz w Meksyku, znaleźli w marcu 2017 roku jadeitowe kamienie z tajemniczymi rzeźbami, które wydają się przedstawiać humanoidalne istoty z dużymi głowami, podobne do szarych kosmitów. O tym odkryciu poinformował na Twitterze dziennikarz Javier López Díaz z Synką Radio. Kamienie zbadane przez ekspertów przedstawiają ryciny mogące przedstawiać prawdziwy kontakt istot z innych światów z cywilizacją Majów czy Azteków. Autentyczność tych artefaktów wydaje się zostać potwierdzona przez inspekcję pobliskiej jaskini, gdzie odnaleziono więcej pozostałości i petroglifów odtwarzających sceny spotkania istot pozaziemskich z kulturami przedhiszpańskimi. Na udokumentowanych kamieniach można zobaczyć różne rzeźbione projekty, w tym statki kosmiczne i istoty przypominające szarych kosmitów. Numer 5. Błękitny kamień. W 1990 roku górnik w Sierra Leone natknął się na niezwykle anomalny kamień, niepodobny do żadnego wcześniej widzianego. Angelo Pitroni odkrywał Afrykę Zachodnią, kiedy odkrył tętniący życiem błękitny klejnot. Po przeprowadzeniu testów datowania metodą węglową ustalono, że dziwna skała spadła na Ziemię między 11 tysięcy a 18 tysięcy lat temu. Co najważniejsze, analiza laboratoryjna wykazała, że skład błękitnego kamienia składał się z czystego tlenu. Ten bogaty w tlen materiał stanowił 77% klejnotu, a także węgiel, krzem, wapń i sód. Błękitny kamień jest zagadką. Chociaż wygląda na to, że został stworzony przez człowieka, znaleziono go w warstwach skał znacznie starszych niż jakakolwiek cywilizacja. Numer 6. Czaszka z metalowym implantem to jedno z najbardziej fascynujących i tajemniczych odkryć współczesnej archeologii. Czaszka ta, znaleziona na stanowisku prekolumbijskim w Dolinie Lambayeque w Peru, należy do kultury Sikan, która kwitła między 750 a 375 rokiem naszej ery. Tym, co czyni to odkrycie niezwykłym, jest wszczepienie metalowej płytki do czaszki, najwyraźniej wykonywane jako wczesna forma operacji czaszki. Płytkę wykonaną ze stopu złota i miedzi umieszczono w celu zakrycia urazu głowy, prawdopodobnie spowodowanego tępym uderzeniem. Zabieg ten świadczy o zaawansowanym jak na tamte czasy poziomie wiedzy medycznej i umiejętności chirurgicznych. Badania dotyczące osteointegracji, podczas której kość łączy się z metalem, sugerują, że pacjent przeżył operację, co wskazuje na niezwykłe zrozumienie medycyny i umiejętności prekolumbijskich chirurgów. Kultura sykańska znana jest ze swoich umiejętności w zakresie metalurgii, zwłaszcza w tworzeniu bardzo skomplikowanych przedmiotów ceremonialnych i ozdobnych. Jednak zastosowanie tych umiejętności w medycynie otwiera nowe perspektywy na poziomie rozwoju technologicznego i naukowego starożytnych cywilizacji Ameryki Południowej. Ta wszczepiona czaszka rodzi również pytania o cel operacji. Czy mogła to być interwencja medyczna mająca na celu uratowanie życia danej osoby, praktyka rytualna mająca na celu leczenie chorób duchowych, a może połączenie obu? Precyzja cięcia i umiejscowienia płytki sugeruje zaawansowaną technikę i głębokie zrozumienie anatomii człowieka. Ponadto odkrycie prowadzi do debaty na temat wymiany wiedzy między kulturami starożytnych. Niektórzy teoretyzują, że mógł mieć miejsce kontakt z innymi zaawansowanymi cywilizacjami, co umożliwiło wymianę technik medycznych i technologicznych. Podsumowując, wszczepiona metalem czaszka kultury Sikan jest uderzającym świadectwem pomysłowości i umiejętności cywilizacji prekolumbijskich, ujawniającym nieznane aspekty ich wiedzy medycznej i zdolności do wykonywania skomplikowanych interwencji chirurgicznych. Numer 7. Kamień z Roswell to tajemniczy obiekt, który wywołał duże zainteresowanie i debatę wśród badaczy zjawisk paranormalnych, ufologów i entuzjastów UFO. Artefakt odkryto w 2000 roku w Nowym Meksyku, w pobliżu miejsca słynnego incydentu w Roswell w 1947 roku, kiedy w regionie rozbił się podejrzany obiekt UFO. Skała, o której mowa, jest niewielkich rozmiarów, mniej więcej wielkości dłoni, ma owalny kształt i znaczną wagę. Tym, co naprawdę wyróżnia kamień z Roswell, jest wzór na jego powierzchni. Seria geometrycznych rycin obejmujących okrąg z prostą linią przechodzącą przez niego oraz inne złożone symbole przypominające te znajdujące się na kręgach upraw. Szczególnie interesującym aspektem kamienia z Roswell jest jego niezwykły magnetyzm. Udowodniono, że skała posiada właściwości magnetyczne, które nie są powszechne w obiektach tego typu. Niektórzy badacze wskazywali, że magnetyzm ten może być powiązany z jego pochodzeniem lub możliwym przeznaczeniem, chociaż nie ma jednoznacznego wyjaśnienia w tym zakresie. Te ryciny i ich magnetyzm skłoniły wiele osób do spekulacji na temat ich pozaziemskiego pochodzenia, ponieważ projekty wydają się zbyt precyzyjne i wyszukane, aby mogły być dziełem natury lub człowieka. Dodatkowo niezwykły magnetyzm kamienia dodaje kolejnej warstwy tajemniczości do jego historii. Jednak społeczność naukowa wyraziła sceptycyzm co do twierdzeń o pozaziemskim pochodzeniu kamienia z Roswell. Przeprowadzono analizy i badania laboratoryjne w celu określenia jego składu i możliwego pochodzenia, ale nie znaleziono jednoznacznych dowodów na poparcie teorii, że skała pochodzi z innego świata. Niektóre alternatywne teorie sugerują, że kamień może być dziełem sztuki lub przedmiotem wykonanym przez człowieka z przeszłości. Pomimo kontrowersji kamień z Roswell pozostaje przedmiotem zainteresowania zarówno badaczy, jak i opinii publicznej, a jego pochodzenie i przeznaczenie pozostają nierozwiązaną tajemnicą. Numer 8. ALH 84001, znany jako ALH 84001, to fragment meteorytu z Marsa, który został odkryty w antarktycznym regionie Allan Hills. Został znaleziony 27 grudnia 1984 roku przez zespół amerykańskich łowców meteorytów z projektu ANSM. Meteoryt ten, ważący 1,93 kg, należy do grupy szergotytów i uważa się, że powstał około 4,9 miliona lat temu ze stopionej skały marsjańskiej. Jego marsjańskiego pochodzenia nie potwierdziły analizy chemiczne, które wykazały obecność w tym okresie na powierzchni Marsa wody w stanie ciekłym. Odkrycie ALH 84001 na Antarktydzie wynika z warunków terenowych, które ułatwiają wykrywanie obiektów nienależących do środowiska.
W ramach projektu ANSM co roku odbywają się wyprawy na Antarktydę, gdzie odkryto imponujące skały. To Roberta Skor, kierownik laboratorium meteorytów w Antarktyce, odkryła go na odległym zachodnim polu lodowym Allan Hills. W 2005 roku przeprowadzono badania w celu zbadania pochodzenia ALH 84001 i według analiz meteoryt prawdopodobnie odłamał się od Elysium Chasma w kanionie Valles Marineris w wyniku uderzenia meteorytu około 17 milionów lat temu. Badania datowania radiometrycznego wskazują, że ALH 84001 przybył na Ziemię około 13 tysięcy lat temu. Meteoryt ten wzbudził duże zainteresowanie ze względu na sugerowane w nim możliwe oznaki życia biologicznego. W 1996 roku grupa ekspertów stwierdziła, że znalazła w meteorycie dowody na obecność marsjańskich mikroorganizmów, co wywołało intensywną debatę. Chociaż teoria ta została szybko odrzucona przez większość społeczności naukowej, ustanowiła precedens dla przyszłych postępów w dziedzinie astrobiologii. Chociaż nie potwierdzono istnienia marsjańskiego życia w tym meteorycie, jego badania odegrały kluczową rolę w badaniu możliwości obecności obcych mikroorganizmów na innych ciałach niebieskich. Przypomina nam to, że nawet gdyby ALH 84001 nie zawierał skamieniałych bakterii, nie powinniśmy wykluczać możliwości istnienia życia pozaziemskiego ukrytego w jądrze innych meteorytów. Numer 9. Figury Acambaro to intrygujące znalezisko archeologiczne odkryte przez Waldemara J. Ruda, niemieckiego archeologa amatora, w Acambaro, Guanajuato w Meksyku. Liczby te składają się z około 33 tysięcy maleńkich ceramicznych przedstawień, które podważają konwencjonalne postrzeganie historii i archeologii. Rudd twierdził, że postacie przypominają dinozaury, co wywołało kontrowersje i debatę na temat ich autentyczności. Niektórzy uważają te postacie za anachroniczne i kwestionują współistnienie człowieka i dinozaurów. Sceptycy wskazują jednak na brak formalnych badań archeologicznych i odpowiedniej dokumentacji, co budzi wątpliwości co do prawdziwości ustaleń. Kontrowersje dotyczą również motywacji i taktyki Ruda, co sugeruje, że postacie mogą być nowoczesnymi fabrykacjami wspierającymi dramatyczną narrację. Liczby Acambaro rodzą pytania o związek między ludźmi a dinozaurami, ale brak solidnego wsparcia naukowego i brak formalnych badań podkreślają potrzebę bardziej rygorystycznego podejścia archeologicznego do oceny ich autentyczności. Numer 10. Zmumifikowana syrena odkryta w Kołczy w Japonii wywołała zdziwienie i spekulacje zarówno wśród mieszkańców, jak i ekspertów.
To stworzenie, które mierzy około 30 cm długości, ma górną część przypominającą człowieka i dolną część przypominającą rybi ogon. Mumia, znaleziona w starożytnej świątyni, datowana jest na około 300 lat i była przedmiotem lokalnej czci, przez niektórych uważana za mityczne stworzenie o właściwościach leczniczych. Syrena została poddana różnym testom naukowym, w tym analizie DNA i badaniom radiologicznym, w celu ustalenia jej autentyczności. Wyniki tych badań były mieszane i często kontrowersyjne. Niektórzy naukowcy uważają, że może to być dzieło skomplikowanej taksydermii, polegającej na łączeniu części różnych zwierząt, prawdopodobnie małpy i ryby, co było powszechną praktyką w Japonii i innych częściach Azji w pewnych okresach historycznych w celu tworzenia ciekawostek. Odkrycie w Kochi ożywiło zainteresowanie legendami o syrenach i stworzeniach morskich w kulturze japońskiej. Syreny, znane po japońsku ninjo, są opisywane w folklorze jako stworzenia, które mogą zapewnić długowieczność i zdrowie tym, którzy je zjadają, chociaż mogą również przynosić pecha, jeśli zostaną schwytane lub uszkodzone. Do świątyni, w której znaleziono mumię, wzrosła liczba odwiedzających, których przyciągają legendy i tajemnice otaczające to stworzenie. Zjawisko to wywołało dyskusję na temat autentyczności i pochodzenia mumii, rodząc pytania o skrzyżowanie mitu, rzeczywistości i ludzkiej fascynacji nieznanym.